Witam Państwa bardzo serdecznie. Ruszyła druga edycja kampanii Moc Komórek. No a dziś będziemy rozmawiać o tym, jak istotna jest holistyczna opieka nad pacjentem, który leczony jest komórkami macierzystymi. Rozmawiamy ze specjalistami, specjalistkami, które wchodzą w skład zespołu medycznego Instytutu Terapii Komórkowych. Pozwolą Państwo, że przedstawię pani Agnieszka Rakowska, neurologopeda. Witam serdecznie, Pani Agnieszko.
Dzień dobry.
I jest z nami pani Kamila Jezierska, która jest psychologiem. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Szanowne Panie, prezentowaliśmy historię pacjentki pani Joanny, która choruje na stwardnienie zanikowe boczne. Opowiadała swoją historię. Rozmawialiśmy także z panią doktor Moniką Barczewską, która opiekuje się tą pacjentką. Natomiast z paniami chciałam porozmawiać, w którym momencie taki specjalista jak neurologopeda i taki specjalista jak psycholog włącza się w pracę z pacjentem. To może zacznijmy od neurologopedy. Pani Agnieszko, na czym polega ta współpraca z pacjentem? Jakie są elementy tej pracy?
Moja praca tak naprawdę zaczyna się już w pierwszym dniu spotkania z pacjentem, kiedy dokonuję takiego bardzo pogłębionego badania, badania całego aparatu artykulacyjnego, czyli języ- funkcjonowania języka, podniebienia miękkiego, ust, a także sposobu oddychania, fonacji, całego, całego pakietu, że tak powiem, funkcji. Oceniam te funkcje, które odpowiadają za mówienie, a co za tym idzie również za połykanie. I w momencie, kiedy dokonam takiej oceny, wtedy proponuję, już wiem, jaki jest stan pacjenta wejściowy, proponuję konkretne, konkretną pracę, którą musi wykonać w domu oczywiście, pod opieką innego specjalisty, neurologopedy, ale który zajmuje się, który wie, na czym polega współpraca i w ogóle pomoc pacjentowi z chorobą neuronu ruchowego. Pacjent dostaje konkretne wytyczne, konkretne ćwiczenia, co powinien robić, w jaki sposób ćwiczyć, bo to też nie jest takie samo, taka sama praca jak w przypadku innych problemów z mówieniem o podłożu neurologicznym. Tak wygląda nasz, to nasze pierwsze spotkanie. Podczas kolejnych dokonujemy kolejnej oceny, weryfikacji tego, w jakim stanie jest pacjent, bo wiemy, że S L A jest chorobą bardzo szybko postępującą i czasami miesiąc to jest, może być tak wielka zmiana w stanie funkcjonalnym pacjenta, jego mowy, jego połykania, że tutaj ta dynamika jest bardzo duża i kolejna ocena, kolejna weryfikacja jego stanu i dostosowanie kolejnych, kolejnych ćwiczeń. I tutaj też no, współpraca z, i z rehabilitantem, i z psychologiem jest jakby, my, jakby sugerowanie, tak, co jeszcze pacjent mógłby robić pod kątem lepszej komunikacji. Czasami też jest tak, że pacjent po prostu nie może mówić już, bo postęp choroby jest tak duży, wtedy pracujemy nad alterna- wprowadzeniem alternatywnych metod porozumiewania się, też dostosowanych do możliwości pacjenta.
Tutaj warto podkreślić, że stwardnienie zanikowe boczne to jest taka choroba, która, w której zanikają mięśnie odpowiedzialne za artykulację dźwięku, odpowiedzialne za połykanie. Stąd ta neurologopedyczna interwencja jest tutaj szczególnie istotna i szczególnie ważna, prawda?
Mhm. Tak, dokładnie.
Pani Kamilo, mówimy o chorobie ciężkiej, chorobie przewlekłej, a jeśli mówimy o chorobie przewlekłej, to właściwie bez wsparcia psychologa trudno sobie wyobrazić, żebyśmy mogli tutaj ułożyć sobie dobrze współpracę z pacjentem i podnieść jakość jego życia. Więc na jakim etapie włącza się psycholog i jakie są Pani zadania?
Moja rola zaczyna się już na początku pobytu pacjenta u nas w instytucie. Spotykam się z nim za każdym razem, kiedy do nas przyjeżdża na podanie komórek macierzystych. To wsparcie możemy podzielić na dwa, tak jakby, na wsparcie emocjonalne, które polega na tym, że pomagam trochę pacjentowi w radzeniu sobie z tymi takimi najtrudniejszymi emocjami, jak smutek, złość, strach, ale też wsparcie informacyjne, bo często pacjenci pytają o inne metody leczenia, o placówki medyczne, o specjalistów. Bardzo często jest też tak, że pacjent czuje, że te jego sposoby radzenia sobie już nie dają rady, tak, nie daje rady. Wtedy moja rola jest taka, że sugeruję może terapię psychologiczną, może udanie się do psychiatry. Tłumaczę, że nie jest to absolutnie nic złego, nic wstydliwego. No i też warto pamiętać o rodzinie i bliskich, bo wsparcie rodziny i bliskich w tym procesie leczenia też jest bardzo istotne.
No tak, jest to choroba całej rodziny i właściwie bliscy też powinni posiąść ogromną wiedzę, jak pomóc tej osobie, która choruje w domu. Dlaczego tak ważna jest rehabilitacja neurologopedyczna, pani Agnieszka Rakowska? Gdybyśmy wskazali takie argumenty.
Mhm. No, przede wszystkim często pacjenci nie zdają sobie sprawy z tego, jakoś to tak jest z moich obserwacji, to też wynika, ale to też jakby literatura donosi, fakty, że pacjenci nie łączą często tego, że po pierwsze mowa, artykulacja to też mięśnie, w związku z tym tak samo jak mogą nie móc chodzić, oddychać, tak samo mogą nie móc mówić. Po pierwsze, no, więc pierwsza rola to jest takie uświadomienie sobie, ale im, na czym polega, na czym polega cała jakby mechanizm mówienia, a po drugie oni mają też na to ogromny wpływ. To znaczy często mogą przez swoje działania, intensywne ćwiczenie, ale też mówię specjalnie, specjalne podejście do tego ćwiczenia, ćwiczeń, wykonywania, może spowodować, że choroba jakby, może sama choroba nie zostanie zatrzymana, ale degradację i brak możliwości w pewnym momencie porozumiewania się można zwolnić, spowolnić albo zatrzymać w pewnym momencie przez ich działanie. Z innej jeszcze strony wygląda to tak, że pacjenci też mają, jakby ja ich uświadamiam, tak, ale też pokazuję mechanizm połykania, bo często można specjalnymi technikami tak zmodyfikować sam proces połykania, że niekoniecznie musi, musi pacjent od razu przechodzić na odżywianie na przykład przez zgłębnik nosowo-żołądkowy czy, czy przez P E G A. Może radzić sobie w taki sposób, modyfikując sam, sam proces połykania, żeby jeszcze jakby funkcjonalnie sobie radzić. Czyli ja działam jakby tak dwutorowo, czyli po pierwsze, po pierwsze mowa, czyli opóźnienie degradacji aparatu artykulacyjnego, po drugie możliwość uniknięcia powikłań spowodowanych z dysfagii, czyli zaburzeń połykania. Też następna pomoc to jest, to jest taka, jeżeli pacjent już nie może mówić, to żeby umożliwić mu porozumiewanie się z, ze światem przy pomocy właśnie na przykład alternatywnych metod, których jest dość, dość sporo.
A jakimi narzędziami dysponuje psycholog, żeby pomóc pacjentowi chorującymi na, chorującemu na stwardnienie zanikowe boczne, pacjentowi z chorobą przewlekłą?
Znaczy ważne jest takie podejście, nauczenie może pacjentów takiego podejścia, że zdecydowanie lepiej będą reagować na leczenie, jeżeli będą podchodzić do swojej sytuacji z determinacją. No a, a jeżeli mówimy o podchodzeniu do danej sytuacji z determinacją, no to, to nastawienie psychiczne jest bardzo ważne. My tutaj wiadomo, że no ja nie jestem w stanie przeprowadzić takiej typowej terapii psychologicznej, ponieważ ten czas jest tutaj bardzo krótki, więc to podejście do pacjenta takie empatyczne, czasami nawet pomilczenie, bo pacjent po prostu chciałby, żebym z nim posiedziała i pooglądała mecz w telewizji, były takie sytuacje, sytuacje, to też jest bardzo ważne, tak? Ważne jest to podejście nienatrętne takie, tak, że jeżeli pacjent na daną chwilę nie ma ochoty rozmawiać z psychologiem, to nie naciskam, tak? I często się zdarza, że przy drugim czy trzecim spotkaniu ten pacjent jednak przełamuje tą barierę i tą rozmowę chce nawiązać. Więc podkreśliłabym to tak takimi grubą linią, że najważniejsza jest ta empatia i to takie podejście no, z bardzo dużą dozą empatii do pacjenta.
Pracują Panie w zespole medycznym Instytutu Terapii Komórkowych. Pracują Panie w zespole, który składa się z specjalistów z różnych dziedzin. I chciałam zapytać panią Agnieszkę Rakowską, dlaczego ta holistyczna opieka nad pacjentem, który przechodzi terapię komórkami macierzystymi, jest taka ważna? I jak Państwo układacie sobie pracę tego zespołu? Jak to wygląda?
Mhm. Z, z mojego punktu widzenia, jakby z punktu widzenia mojej, mojej działalności, to bardzo ważna jest współpraca przede wszystkim z rehabilitantem, ponieważ w, podczas mówienia bardzo dużą rolę odgrywa proces oddychania, który bardzo często jest niestety zaburzony i ulega dość szybko degradacji w, w przypadku stwardnienia zanikowego bocznego. I tutaj ta, to wspomaganie rehabilitacji oddechowej ma ogromne znaczenie. Z kolei psycholog jest o tyle ważny w naszym zespole, że często pacjenci nam nie mówią tych rzeczy, które mówią psychologowi. Więc ta wymiana informacji i jakby próba podejścia takiego z każdej strony do pacjenta, myślę, że daje mu większą możliwość lepszego zaopiekowania się tym człowiekiem po prostu.
Bardzo dziękuję. A jak wygląda to z perspektywy psychologa? Pani Kamila Jezierska jest także członkiem tego zespołu specjalistów. Dlaczego ta holistyczna opieka jest taka istotna? Jak wygląda współpraca psychologa z innymi członkami zespołu?
Znaczy ja się uśmiechnęłam sama do siebie, jak Agnieszka powiedziała, że często pacjenci mówią mi pewne rzeczy, które nie mówią im. Ja też odczuwam czasami coś takiego, że wiele rzeczy mówią na przykład naszemu panu rehabilitantowi, czego nie do końca mówią mi, więc ten przepływ informacji zarówno z jednej, z drugiej, jak i z trzeciej strony, no jest bardzo ważny, tak? I zarówno Agnieszka, jak i zarówno nasz rehabilitant też dajemy sobie różne wskazówki, tak, co do podejścia i co do pracy z danym pacjentem. Więc to takie całościowe podejście no, jest naprawdę bardzo istotne. I cieszymy się, że takie w naszym instytucie mamy.
A ja bardzo się cieszę, że mogłyśmy porozmawiać na ten temat. Dziękuję serdecznie za poświęcony czas i za rozmowę.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.